Dzień dobry. Dzisiaj gramy w Minecrafta, ale na modach Fallouta. Nie wiem, czy znacie tę grę, ale uff, dla mnie jest epicka. I zrobimy tak, że wziąłem sobie jakieś bardzo dobre bronie na armor. No i kilo, jedzenie jakieś i przejdę teraz sobie na survival i może serię jakąś z tego zrobimy, jeżeli ktokolwiek będzie to oglądał. Więc mogę już przejść na survival. Dobrze. O jacie, ale co to jest? O nie. O nie! Dobra. O kurde. Jeżeli jesteście mali, to nie oglądajcie lepiej tego, bo możecie nie spać później. Ale tu śmieci jakieś, co to jest? Co jest? A nie to. A nie mam... Ja mam amunicję do tego? Dobra. Heavy cloud. Okej. To... O nie! Co to? Jest zabite. Ja się boję czasami ten armor. Zużywa się, o kurde. O! Dobra. Co to jest? Ej, jak się zużywa? Nie, to... Ja bym to pobrał, bo może się później przydać. Nie można przeładowywać broni. Ja ci, dobra. Od czego bym chciał... Coś tu leci? Nie, dobra. Chciałbym po prostu na razie podkopać się pod ziemię po jakieś itemki. Jakiegoś kajemnika by się przydał znaleźć. O, jest już ten. Więc kopiemy sobie. W ogóle to dla mnie to jest najlepszy mod, jakiego kiedyś znalazłem. Takie fajne tekstury. O, węgiel. Więc... Ej, ale nie mam torczy. Dobra, chyba na razie nie będą przydatne. O! Boże! Co to? Co to było? O Jezu.
Ej, skończyła mi się to shotguna amunicja chyba. O nie, najgorzej. Był taki dobry. Dobra, chyba mi na razie wystarczy. Bo jest tylko... Co to? Kwarc! Jej! Ruda żelaza, dobrze, dobrze, dobrze. Ale jeszcze... Dobra, zbiorę to i idę stąd, bo się bo... Co to? Copper ore. Okej. Ja mam całe kół pełne. O co tu chodzi? A nie muszę się... Au, au, au! Spadaj! Au! Dobrze. Idź. Power? O nie, mi się power zaraz skończy. O nie. Co to? Ej, bo ja muszę wodę pić. Dobra. Ja może pójdziemy na tą górę, bo... W sumie ja muszę zacząć od drzewa. Normalny gracz zawsze zaczyna od drzewa, ale ja nie mam. A dobra, pójdę do drzewa. Jaki nubek ze mnie. Ej, tam jest gaming. Dobra, zaraz pójdę. Tylko wytnij to drzewo. Ej, da się? Co jest? Ile to? Się ścina. Ujać. Patyk. Mam patyki. Ale lec. Tylko wykopać to drewno teraz. Chcę rozkopać. Pany. Szybciej. O nie, no nie rozkopię się. A nie? Rozkopuj się. O, ale jest realistycznie. Super. O, drewno. Z całego drzewa tylko tyle drewna zdobyłam. Serio. Dobra, przerobię to sobie. Po co mi te życie jakieś dziwne? Patyki też tutaj. Won. Skrzynkę by się przydało jakoś zrobić. Bo mam biedę, cały ekwipunek mam zajęty tą amunicją. Co to jest? No to... Dobra, nie wiem. Ja mam fiolet. Co tu? Spadaj! Spadaj!
Dobrze. Dobra, idziemy do tego cave'a. Co to? Jeleń jakiś, co to jest? A! Gonią mnie! Jednak cave'y są zabezpieczone przez te stworzenia. Jezus Maria, co to jest? To weszło w kamień? Kurde. Jezu! Spadaj! Dobra. Nie! Tu to bydło jest! To do mnie. On chce do mnie. Spadaj. Idź tam. Dobrze. Tego bym chciał zabić. O kurde. Gdzie on jest? Tepnął się? On jest. Ale tu są odgłosy. Mega. O nie, co to? Wiolek. A już nie ma go. Już go nie ma. Ej, woda! Muszę się napić. Sik, sik, sik. Dobra, wyrzucam to. Co to są za rzeczy? <laughs> Nic z tego nie wypada. Au! Czekajcie, wody muszę się napić. Ja cię, to będzie kiepski survival. To tutaj zamieszkam. Tu... Nie no. Nie mogę tu mieszkać. Skąd ja mam... Nie mam pytań, idę po... Nie. A czy mogę się tak napić? Au! Ojej! Nie strasz! Au, au, au! Duszę się. O nie! Co to są za mobki? Ile was tu? Więcej was nie było? Wydostać się jakoś. Już jestem. Co się dzieje? Ginę! Te cave'y są nienormalne. Mam! Nie, nie, ratuj się! Dobra. Owce nie będę na razie. Nie, kolejny! Spadaj! Nie, no dobrze. Kolejny. Więcej was tu nie ma?
Dobrze. Nie ładuję na razie, bo oni co chwilę będą przychodzić pewnie. Chciałbym na razie wodę ogarnąć. Wodę chciałam powiedzieć. Wodę ogarnąć. Więc crafting. No co się dzieje? Nie strasz! Co to za dźwięki? Minecraft, nie strasz! Dobrze, tutaj patyki. Na pewno nie tak się robi patyki. Raczej tak. Co to są za dźwięki? Teraz muszę zrobić piecyk. Piecyk. Co to jest w ogóle? Soldier z West? West, Soldiera mam. Dobra, to niech się przypala. A flamethrower jeszcze mam. Okej. Co to jest? Nie to interes. Tu można itemki brać? Czekaj, na przykład wezmę to. A nie, tu pokazuje, jak craftować, dobrze. A jak skraftować minigun? <laughs> Nie, zapisałem minigun. Nie rozumiem, dobrze, chodźmy. Przypaliło się już? Dobrze. <gasps> O nie, jednego mi będzie brakować. Shit. Dobra. Ale to wygląda potężnie. Co to jest lód? O nie, o nie. Dobrze. Ten minigun to jest w ogóle jakiś OP. On nic nie robi. Znaczy, on właśnie bardzo dużo. A skąd wziąć powery? Bo mi się zaraz skończy. Dobra, idę tam. Idę tutaj znowu. Ach, chcę się napić. Mam nadzieję, że to chodzi o to, że trzeba pić, bo jak nie, to się poddaję. Tylko żeby znowu mnie nic tu nie zaatakowało.
Może się głębiej podkopię. Jaki? Nie. Kurde. O! Ja się kompletnie na tym nie znam. Ale raczej mi się to nie przyda. A mogę po prostu tak zrobić, że se tu strzelam. Flamethrowerem. O, i ogień będzie. <laughs> 500 IQ. No i dobrze. A to i tak by się przydały. Bo nie chciałbym amunicji do flamethrowera marnować. No i już zdechł. Dobra, tu spróbuję. Dobrze. Oj, znajdź gdzieś to. Znajdź gdzieś to. Nie no, nie znajdę. A co jeżeli bym wpisał give me iron o. A, no tak. Boże. Give iron ore. Nie ma? <laughs> A co jeżeli bym wpisał po polsku give us blok żelaza? Nie. Żelaza. Give me iron block. Dobra! Ogień. To dzisiaj tutaj będę mieszkać. Tutaj mieszkam. To... Czy ja crafting... Serio, ja craftingu nie wziąłem. Ja cię. Wungiel. Mi się zaraz kilo skończy. <laughs> Ten power armor się kończy. Nie wiem. Dobrze, widzowie, jeżeli...
Ej, zobaczcie tu, ja widzę świat. O! Ej, dobra, ale jeżeli chcecie zobaczyć... Kurde. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną część tego filmu, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Na 15 subów pokazuję twarz. No i co? Pa!